Globalnie działające korporacje przygotowują plany B i C, jak w przyszłości przeprowadzić stopniową relokację produkcji z Chin i część z nich patrzy też na Polskę jako bezpieczną przystań, powiedział dr Marcin Piątkowski, wykładowca Akademii Leona Koźmińskiego. Nasze obliczenia, zawężone tylko do bezpośrednich efektów zaburzeń w handlu Polska-Chiny, wskazują, że gdyby przestoje w Chinach zakończyły się w ciągu miesiąca, wpływ na krajowy wzrost PKB byłby praktycznie pomijalny. W skrajnie pesymistycznym scenariuszu zakładającym całkowite i trwałe zablokowanie handlu z Chinami, polski PKB mógłby się z tego tytułu obniżyć o 1,5% w skali roku, napisał Marcin Luziński, ekonomista Santandera. Drugi z ekspertów odniósł się również do tego, że walka z koronawirusem powoduje przerywanie globalnych łańcuchów dostaw, co daje szansę Polsce na potencjalne zastąpienie Chin na wybranych obszarach, powiedział profesor. Teraz działające globalnie korporacje przygotowują plany B i C, jak w przyszłości przeprowadzić stopniową relokację produkcji z Chin i część z nich patrzy też na Polskę jako bezpieczną przystań, dodał. Jak wyglądała będzie polska przyszłość w obliczu wirusa z Wuhan? O tym, jak nasz kraj szykuje się na potencjalne zagrożenie atakujące Europę, mówiliśmy już w tym filmie, który widzisz teraz na ekranie. Do usłyszenia.